Witajcie, dziś zabrałem Was do Estonii, do miejscowości Paldiski po lewej stronie od Tallina na Cypel. Zobaczcie, jak tutaj pięknie jest. Jakieś pozostałości, nie wiem, czy bunkrów, czy czegoś. Ale idziemy na spacerek zobaczyć, ponieważ przywieźliśmy tutaj dwie wiertnice z firmy. Musimy wykręcić długą pauzę, 9-godzinną, więc żal spać. Poszliśmy zobaczyć tutaj te okolice, bo może się w życiu nie przytrafić, żeby tutaj wrócić. O, idzie w tej chwili w stronę morza, a później spróbujemy dojść do latarni morskiej, która jest tam daleko. No i zobaczymy. No i dotarliśmy, słuchajcie, do klifu. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jest po prostu super. Tak to eleganciaro tu wygląda. O, fajne miejsce. Powiem wam, że można tu stanąć kamperem i pourzędować troszeczkę, bo jest gdzie stanąć, jest gdzie przenocować. Idziemy teraz w stronę latarni. Idziemy dalej wzdłuż klifu. Słuchajcie, woda w Bałtyku jest tutaj tak czyściutka, niesamowicie, że jestem w szoku. Normalnie tak czysta. Znaczy to jest właściwie Zatoka Fińska, co ja pierniczę za głupoty. Jest tutaj bardzo, bardzo czysta woda. Idziemy dalej w stronę latarni. Zobaczcie, jak ktoś lubi takie widoki klifów, to nie ma sprawy, może przyjechać zobaczyć. Tak jak już wspominałem dużo, dużo wcześniej, tutaj jest takie miejsce, podejrzewam, że można wjechać samochodem, bo tam stały samochody i przenocować tutaj. Także dziki nocleg w Estonii. Przepięknie, jest po prostu przepięknie. To widać, że mnóstwo kawałków, odłamków skalnych spada na dół, że ten klif się obrywa. Tu są takie miejsca, gdzie ludzie wchodzili sobie zrobić zdjęcie. Nie wiem, czy ten pomysł należy do mądrych, ale zobaczcie tam, jak poobrywane są skały.
Poobrywane skały spadają na dół, więc jakby ktoś wszedł, przeciążył to i poleciał na dół, nie byłoby pewnie co zbierać. No ale to już są pojedyncze ludzkie decyzje. O, zobaczcie, jak fajnie. Maszeruję tym klifem cały czas, bez końca, w stronę latarni. Tu już doszliśmy do drogi, która idzie prawdopodobnie tam na koniec tego cypla. Albo do latarni, albo do tej, nie wiem, to jest radiolatarnia z radarem tam dalej w głębi. Tam na wprost jest już Finlandia. Tak naprawdę. No może w prawo po skosie bardziej. Czyli tam. Powiem wam, jest tu bardzo, bardzo klimatycznie. Nie jest to miejsce, żeby przyjeżdżać z małymi dziećmi na jakieś tam wakacje, ale raczej dla osób dorosłych, lubiących takie spacery, lubiących takie klimaty. Fajnie. Oczywiście można zaraz tu obok zwiedzić Tallinn i wiele, wiele innych miejsc ciekawych. Maszeruję dalej w stronę latarni. Idąc dalej, znalazłem takie miejsce. Nie mogłem się powstrzymać, żeby wam go nie pokazać. Zobaczcie sobie. Coś niesamowitego. Przyroda jest perfekcyjna. Jest tu niezwykle pięknie. Dochodzimy klifem pod samiutką latarnię. Zobaczcie, tu jest latarnia. Tu jakaś stara chałupa rozpadająca się, pewnie domek latarnika. No i tu chciałem wam pokazać, bo nie mogłem się oprzeć, jak kawał klifu wpadł do morza. Coś niesamowitego. Widoki naprawdę są tutaj super. Może kamera nie oddaje tego wszystkiego, ale powiem wam, jestem zachwycony. Świetnie, że mamy pogodę, że jest ciepło. Można sobie tutaj pospacerować. Idziemy dalej. Mały rzucik na latarnię morską, jeszcze raz prawie z bliska. Pewnie stara latarnia, albo domek latarnika, albo bunkier, nie wiem co to jest. Zobaczcie tutaj, jak skała pękła i to wszystko może w każdej chwili runąć do morza. Ten olbrzymi kawał razem z tym panem, co tam stoi.
Lecimy dalej. W tym miejscu kończymy już wycieczkę. To, co widzicie, to jest resztki muru obronnego pobudowanego w 1763 roku. W 1900 którymś tam, bo nie doczytałem, zostało to wszystko zburzone. Tutaj jest taka fajna zabudowa a la fiński domek. Dotarliśmy pod latarnię. Także kończymy spacerek, wracamy do Paldiski. Poszukać miejsca, gdzie moglibyśmy zjeść jakieś śniadanko. Bo wczoraj jedliśmy obiadek i później nic, bo niestety czas pracy kierowcy nas tak gonił, że musieliśmy po prostu dojechać na miejsce rozładunku jak najszybciej. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hello.